Tak więc witam Was na kanale Wiktorator trzy dwa jeden. Dzisiaj w końcu przyszedł magnes neodymowy, więc zaczynamy od, od otworzenia. I tak, w środku ma oczywiście zabezpieczenie. Mamy tutaj linę grubą, bardzo. Mamy tutaj też oczywiście rękawiczki, oczywiście dwie pary, zabezpieczenia i nasz magnes neodymowy dwieście razy dwa wyjąć cięższy. I otwieramy dalej naszego magnesu neodymowego. Mamy tutaj folię, ujak jakby zapakowane mocno, tak więc razy dwa. I tak. Po otworzeniu mamy oczywiście zabezpieczenie tu i nasz główny bohater, czyli magnes. Chwila. Czekajcie, ujak nie idzie. Ej, doczepić nie idzie. Magnes neodymowy z Magtomu. Tu mamy. Oczywiście F dwieście razy dwa. Więc jak chcecie sobie kupić magnes, ja wam tam dam linka oczywiście do niego. Pamiętajcie, żeby to dokręcić. Zawsze. Tak więc magnes mocno trzyma. Tak więc podam wam do niego linka. No i to wszystko na dzisiaj. Więc w sobotę postaram wam się jakiś odcinek z tego mojego nowego magnesu nagrać. Więc pa!